Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Schinig, witam was w drugim już odcinku z Knacka. Wiem, trochę długo zajęło, ale no nie miałem czasu, żeby nagrywać Knacka, nie miałem po prostu takiej potrzeby, ochoty na nagrywanie Knacka akurat. No ale tak wyszło. Ale zaczynamy rozdział pierwszy, epizod drugi, gdzie próbujemy tak w przybliżeniu, sprostowaniu temu, co się stało w poprzednim odcinku, bo tak długo czasu. Spokojnie, teraz już systematycznie będę wlatywać co drugi dzień będę wlatywać Knack.
Używając mocy kamieni słonecznych, Knack może strzelać reliktami do odległych celów.
Okej.
Dzięki temu atakowi możliwe jest rażenie kilku celów jednocześnie.
Tak. Tu oto mamy pierwszą znajdźkę. Uwaga. I w niej kompas. Wykrywacz sekretów bym poprosił. 7 części, spoko. Znajdując znajdźki, tak jak już... <clears throat> Sorry. Znajdując znajdźki, udostępniamy, możemy w każdej chwili, czy w każdej chwili, po znalezieniu odpowiedniej ilości, tak jak tam pisałem, na przykład gadżetów czy reliktów specjalne. Okay. Używając po prostu, znajdując takie sekrety, możemy zdobywać takie części. A tu mamy kolejne sekrety, no, to już tylko relikty, ale to nic. Znajdując po prostu takie sekrety, znajdujemy części gadżetów lub części reliktów. Reliktów, które mogą później pomóc nam po prostu w następnej grze, ponieważ tą grę można kończyć na wiele sposobów, różnymi sposobami. Zresztą widzieliście na samym początku, jak zaczynałem na tę grę. No, oczywiście.
O, sztylet. No i zjeść, jak mnie dziabnął gnój. Tu mamy drugą skrzyneczkę. <coughs> Już jakaś większa. Co to za czas? Wykrywacz sekretów. Powiem wam tak, jeśli byście kiedykolwiek mieli sposobność zagrania w Knacka, mówię wam od razu teraz, w tej chwili, najlepiej na początku brać wykrywacz sekretów, jeśli oczywiście jest taka możliwość, ponieważ z nim o wiele łatwiej będziecie znajdować właśnie sekrety pomieszczenia, niż grając tak bez niego, tak? Bo to trudno, bo niektóre to jest dopiero, to jest to jeszcze początek podróży tej całej przygody. Czekajcie. I bum.
Następny.
Skakują o wiele większe ode mnie. Siup. Siup. Ale to i tak nie ma problemu, jak dla mnie. No to idziemy dalej. Tu mamy kolejny sekret. O, troszkę reliktów. Bum. Schodzimy na dół. Dziękuję. Dziękuję. On nam się wspina automatycznie. I jak widzicie, kolejny sekret i kolejna skrzynka. No naprawdę, na początku łatwo jest znaleźć, bo to drugą rzeczą, którą warto sobie zrobić, zaraz po tym, <coughs> po wykrywaczu sekretów, z powodu, że gdy będziecie mieli właśnie żniwiarkę, po każdym pokonaniu, znaczy nie, chyba nie po pokonaniu, ale po zniszczeniu kamieni słonecznych, tu mamy kolejne. Aha. Po zniszczeniu tego tu, kamieni słonecznych, gdy będziemy mieli mało zdrowia, już chciał atakować laserem większym, będziemy mieli mało zdrowia, będziemy zyskać relikty. Wtedy będziemy mieli właśnie żniwiarkę. Dlatego warto jest mieć właśnie nią. I Knack złap to.
Nie!
Charlotte.
Szarlotka.
Przepraszam.
Sorry, nie no, ja też przepraszam. To było nie na miejscu. Wejdę sobie tak? I było. To było chyba wszystko, tak? Ja, wydaje mi się, że tak.
Świetnie! Tak! Dobrze!
No, Wiktorze, jestem zbyt delikatny?
Wygląda na to, że doktor pójdzie z nami.
Przecież tego chcesz, bo weźmie ze sobą Naka.
Wspaniałe widowisko, doktorze! Tak! Knack musi dołączyć do ekspedycji.
Jakoś nie był wcześniej tak zadowolony.
Ciekawe, co powiedziałaby Charlotte, gdyby tu była. Dalej, doktorze. Chodźmy.
Z życiem, chłopcze, czas nam ucieka.
Doktorze, dzięki za opiekę nad młodym. Tak szybko dorasta.
Franklin Ryder, było łatwiej, jak był młodszy. A teraz chcę wiedzieć co, chcę wiedzieć jak, stale się mądrzy. Czasem naprawdę mam tego dość.
<laughs> Przyda się panu przerwa. Może się nim zajmę przez kilka dni.
No cóż, zgoda.
Lukasie, co o tym myślisz? Ślady goblińskich czołgów powinny być nadal widoczne. Musicie zachować szczególną ostrożność.
Okej, no to co, no, trzeba lecieć, nie? <clears throat>
Chodź, Knack! Przygoda nas wzywa! Cieszę się.
Tak, tak jakby nie musicie pisać w komentarzu, że coś tutaj,
Najdroższa rzecz nam szczęścia.
że coś tutaj nie jest tak zbytnio dopasowane, napisy wam nic nie mówią, ale ja nie wiem, ja tego nie pisałem, może jest od tego. Dobra, oglądamy dalej. The Highlight Cracks, granie górskie.
Na sterburcie! Widzę czołgi!
Jadą do starej kopalni. Jest olbrzymia, a tunele ciągną się milami. Te gobliny na pewno coś kombinują. Lądujemy, przyjrzymy się z bliska.
Porządnie zabarykadowali wejście. Trzeba znaleźć inną drogę.
Jak się rozdzielimy, pójdzie szybciej. Sprawdźmy północ, wschód i zachód przez las.
My się tym zajmiemy. Chodźmy, Knack.
Okej. I oto jest rozdział drugi, epizod pierwszy, początek przygody. I